Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Takim pozdrowieniem witamy się w czasie świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Witam Was w Wielkanoc. Posłuchajcie fragmentu Ewangelii, która dzisiaj będzie we wszystkich kościołach odczytywana. Pierwszego dnia po szabacie, wczesnym rankiem, gdy jeszcze było ciemno, Maria Magdalena udała się do grobu i zobaczyła kamień odsunięty od grobu. Pobiegła więc i przybyła do Szymona Piotra i do drugiego ucznia, którego Jezus kochał. I rzekła do nich: zabrano Pana z grobu i nie wiemy, gdzie go położono. Wyszedł więc Piotr i ów drugi uczeń i szli do grobu. Biegli oni obydwaj razem, lecz ów drugi uczeń wyprzedził Piotra i przybył pierwszy do grobu. A kiedy nachylił się, zobaczył leżące płótna, jednakże nie wszedł do środka. Nadszedł potem także Szymon Piotr, idący za nim. Wszedł on do wnętrza grobu i ujrzał leżące płótna oraz chustę, która była na jego głowie, leżącą nie razem z płótnami, ale oddzielnie zwiniętą na jednym miejscu. Wtedy wszedł do wnętrza także i ów drugi uczeń, który przybył pierwszy do grobu. Ujrzał i uwierzył. Dotąd bowiem nie rozumieli jeszcze pisma, które mówi, że on ma powstać z martwych. Czyli przyglądamy się scenie historii zmartwychwstania Pana Jezusa w kontekście tych dwóch uczniów, Piotra i Jana. Co dzieje się chociażby w sercu Piotra, tego, który, pamiętacie, zaparł się Jezusa, który na dziedzińcu arcykapłana zapłakał po tym, kiedy spojrzał Jezusowi w twarz. Co dzieje się w jego sercu, kiedy przybywa Maria Magdalena i mówi, że zabrano Pana. Nie wiemy, gdzie go położono. Co się musiało dziać w jego sercu? Tam pojawia się taki zwrot, że Maria Magdalena przybyła, gdy jeszcze było ciemno. Czyli właściwie to może być obraz duszy Piotra, takiej zatrwożonej, pełnej lęku. To jest obraz duszy człowieka, który jest oddalony od Pana, który czuje, że faktycznie nie ma blisko Jezusa. I nagle, kiedy dowiadują się o tym, że zabrano ciało Jezusa, tak przecież usłyszeli komunikat, taki usłyszeli komunikat od Marii Magdaleny, to wyruszają oni w te wyścigi wielkanocne. Pierwszy przybywa młodszy, Jan, ujrzał kamień odsunięty, ale nie wszedł do środka. Poczekał na Piotra. Czyli popatrzcie, to widzenie znaku, jakim był kamień odsunięty, to było takie patrzenie na grób Jezusa z zewnątrz. Potrzeba było wejścia do środka, żeby faktycznie następnie przyjąć prawdę, że grób jest pusty. I to czyni najpierw Piotr, a potem Jan, który jak to wszystko zobaczył, co było w pustym grobie, ujrzał to wszystko i uwierzył. To dzisiaj stanowi dla nas żywe, żywe słowo. Co mamy odkryć w tych dniach? Być może właśnie to, że dojrzały chrześcijanin, a wszyscy mamy ku dojrzałości biec, jak ci dwaj uczniowie. Dojrzały chrześcijanin to nie ten, kto tylko widzi znaki, ale kto potrafi te znaki właściwie, właściwie odczytać. I teraz popatrzcie, co dokonało się w życiu tych dwóch apostołów. Oni odczytali ten znak z miłością. Także faktycznie potwierdzili później wszystkim, potwierdzali całym swoim życiem, że Jezus żyje. Wiecie oczywiście, że także oni spotykali się z Jezusem po zmartwychwstaniu. Ale można było wejść do pustego grobu, tak jak faryzeusze, tak jak uczeni w piśmie, bez miłości i od tego momentu zacząć knuć intrygi. Natomiast apostołowie, którzy przyjęli ten pusty grób, znak pustego grobu z miłością, doświadczyli obecności Jezusa żywego, nie mogli już głosić inaczej. Czyli popatrzcie, byli później nastawieni na różnego rodzaju prześladowania, aresztowania i oni nie mogli się już wycofać z tego swojego osobistego doświadczenia, że oni widzieli pusty grób, że Jezus żyje. Może w te święta potrzeba takiego podzielenia się z kimś tą prawdą, że może ja wszystkiego nie rozumiem w tej wierze, może nie wszystkie znaki potrafię właściwie odczytać w liturgii, ale ufam, że Jezus żyje. Może ktoś na spotkaniu dzisiaj rodzinnym podczas popołudniowej kawy czy kolacji zacznie narzekać na Kościół, na religijność jako taką, a ty nie będziesz umiał czy umiała czegokolwiek powiedzieć. Może wystarczy tylko tyle. Może i masz rację, może i tak jest, jak mówisz. Ale wiesz co? Jezus żyje. Jezus zmartwychwstał. I to mi wystarcza.
I życzę Wam takiego właśnie dzisiaj doświadczenia tych tegorocznych świąt, żeby przyjąć jakby na nowo tę prawdę, pozwolić, aby ta prawda przeniknęła w nasze serca, że Jezus żyje, że On, jeżeli zaufamy Mu, zmienia perspektywę naszego życia, odtruwa pewne rzeczy, pewne sprawy, po to, żebyśmy zrozumieli, że przy Nim jest nam dobrze, że On daje nam jakiś konkretny cel do zrealizowania. Jeżeli nam coś zostawił do realizacji, to tylko i wyłącznie do naszego dobra, bo chce, abyśmy żyli z Nim na wieki. Więc Jezus żyje. Głośmy tę prawdę mimo różnych naszych życiowych sytuacji.